Da? Здравствуйте, товарищ генерал. No jak tam w Polsce u was? No, u nas też dobrze. Тоже, очень хорошо. Słuchajcie, jak już tak dzwonicie, to takie pytanie do was mamy. Macie te kolumny takie robicie, Unitra to się chyba nazywa, da? No. To słuchajcie, my też robimy kolumny. I wiecie, rozumiecie, że bratnia pomoc, no my dajemy też wam różne rzeczy. No i te kolumny wasze to one bardzo dobre są, takie большое хорошие, naprawdę głośniki. Ale wiecie, jak to jest. My też mamy kolumny. I my byśmy chcieli, żebyście w tym Układzie Warszawskim tak nie szaleli jak ten Karpiński od komputerów. Róbcie te kolumny, ale żeby one były takie, no хорошие, ale wiecie. No. No. To najlepszego dla małżonki wszystkiego. Zdrawstwujcie.
Dobrze, słuchajcie, będę mówić szybko, bo jak widzicie, dzwonili z Kremla. No i dzwonili właśnie do nas, do Unitry, że cudownie, fajnie, pięknie wszystko robimy, ale musimy trochę inaczej, no P R L dyktuje inne warunki. Taki mały wkręt na start, bo opowiadanie o kolumnach um, nie zawsze jest niesamowicie seksownym tematem i ja mam nadzieję, że ci starsi złapali e, całą aluzję z czerwonym telefonem z Kremla i naszą e, bratnią pomocą, którą utrzymywaliśmy swego czasu, będąc w Układzie Warszawskim, naszym dużym bratem. Hmm. Historia o Jacku Karpińskim i jego komputerach K dwieście dwa. Myślę, że jeżeli ktoś nie zna, warto poszukać na YouTubie. Bardzo ciekawa historia polskiego Billa Gatesa z czasów P R L-u. Natomiast tutaj wracamy do kolumn. I dlaczego tak zacząłem? Dlatego, że po, po obydwu moich stronach widzicie kolumny, które mm, po, są tak naprawdę powstały w latach siedemdziesiątych.
czyli w czasach jeszcze głębokiego socjalizmu. A są o tyle ciekawe, że mm, poświęciłem im, no mogę niemalże powiedzieć pięć, no gdzieś blisko dziesięć lat e, prac. Może nie codziennie, nie stałej, ale w sumie od jakichś dziesięciu dwunastu lat e, postanowiłem odrobić e, swoją pracę domową z naszymi rodzimymi głośnikami produkcji Unitry, Tonsil, Tonsila czy też Foniki. Zaczynam też z tego względu, że mm, po poprzednich filmach, za które bardzo, za, za feedback, do których bardzo Wam dziękuję i na grupach facebookowych, i, i, i w komentarzach, dla mnie jest to bardzo cenne. Po poprzednich odcinkach zauważyłem, że jak zresztą z większością rzeczy są jak gdyby dwa, dwa obozy spolaryzowane, ci co są pomiędzy są nie do końca zdecydowani. Jeden obóz twierdzi, że to co powstawało za P R L-u było no, czystym koszmarem, robione masowo, robione byle jak, no, kustomizacja w zasadzie personalizowanie produktu nie istniało. I pełna zgoda. Na pewno był to okres takiej masówki. Nie produkowaliśmy nigdy z, tych, z tamtych latach high-endu. Myślę, że Rosjanie mieli dużo ciekawych sprzętów, chociażby radiotechnikę, która robiła i ciekawe wzmacniacze, widać, że były to układy ambitne wewnętrznie, głośniki też były dosyć zaawansowane, a no design był jaki był w tamtych latach, a wtedy był super nowoczesny. Natomiast my produkowaliśmy raczej kolumny na masowe, z półki średniej, niższej bym powiedział. Ale tak to jest często jak w biżuterii, że jeżeli diament jest kiepsko oszlifowany lub kompozycja cała biżuterii jest tandetna, to nawet ten piękny kamień po prostu nie wyciągnie jej, nie da jej pełnego blasku i elegancji. I myślę, że szczególnie po lewej mojej stronie są dwa tego ciekawe przykłady. Kolumna, która jest skrajnie, jak widzicie, składa się z dwóch głośników niskotonowych, dwóch wysokotonowych, dużo głośników. Jest to kolumna, którą Tonsil składał albo Fonika składała samodzielnie dla siebie. Model A siedemnaście to jest kolumna, która była produkowana w latach siedemdziesiątych. I tak naprawdę no, przeszła szereg zmian, natomiast te zmiany nigdy nie wyleczyły jej z jej podstawowych chorób. To znaczy właśnie, głośniki są jak tutaj jak diamenty tak naprawdę w tych kolumnach, mimo że widzimy jeszcze głośniki stożkowe wysokotonowe przykręcane na śrubkę, to jest archaizm jakby z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Ale e, mają bardzo ciekawe brzmienie, mają pasmo, które z reguły kończy się na dwunastu czternastu kilohercach. Natomiast muszę Was zmartwić, że niewiele powyżej tego pasma w ogóle w muzyce się dzieje i jeżeli sobie kiedyś puścicie te odgłosy, które są na piętnastu szesnastu kilohercach, no to są to już tylko i wyłącznie bardzo drobne takie akcenty uzupełniające, w zasadzie szczątkowe i nie do końca nawet przyjemne.
Natomiast główna, tak powiem, główna akcja rozgrywa się w tym paśmie do dwunastu do czternastu kiloherców. Stąd nie bez powodu też pierwsze normy hi-fi regulowały, że kolumna czy sprzęt ma przenosić od tych tam sześćdziesięciu do dwunastu i pół kiloherca liniowo. Dopiero potem mogą być spadki. I te głośniki jakby łapią się na styk w ramach tych norm, natomiast ciekawostka jest taka, że głośniki niskotonowe, które widzicie, które już wcześniej omawiałem w swoich poprzednich odcinkach, to głośniki kobaltowe na gumowym zawieszeniu, słynny G D N szesnaście dziesięć. I teraz kwestia jest tak naprawdę, jak właśnie głośnik z bardzo dużym potencjałem, bo jest to kapitalny przetwornik sam w sobie. Kto go nie zna, odsyłam, odsyłam na, do poprzednich moich odcinków, gdzie dosyć gruntownie je analizowałem. W razie pytań szczegółowych służę pomocą w komentarzach. Natomiast jest to bardzo dobry głośnik. Chciałbym, żebyśmy jakby to przyjęli za, za pewnik tutaj. Wysokotonowy, który jest zastosowany w tamtych kolumnach, a w skrajnie obok mnie, to jest G D W sześć i pół na jeden, na półtora. Głośnik już produkowany przez Tonsila chyba od lat sześćdziesiątych, bardzo długo, finalnie chyba skończonego produkcję w siedemdziesiątym piątym roku, w połowie lat siedemdziesiątych, jak już wdrożono w pełni licencję produkcyjną Pioniera w Tonsilu. I teraz tak, oba głośniki tak naprawdę mm, mają dobre pasmo liniowe, bo niskotonowy idzie do pięciu do sześciu kiloherców, mają bardzo dobre zejście, bo niskotonowy ma czterdziestohercowy rezonans i, i, i teraz kwestia jest doboru w środowiska, w jakich warunkach mają te głośniki pracować. No, patrząc na tę konstrukcję, widzimy już pierwsze kłopoty. Dwa głośniki nisko, nisko-średniotonowe będą w pasmie średnim się znosić i postaram się załączyć schemat częstotliwości, gdzie to widać, jak się już zaczyna ją fazowo odejmować. To oprócz problemów powyżej dwóch do trzech kiloherców z pasmem, z jego liniowością, daje nam jeszcze kompletny bałagan jakby w scenie muzycznej, w średnich tonach, lokalizacji, ostrości tej lokalizacji, no więc w zasadzie zostaje nam tylko bas. Ale z basem ten głośnik też ma inne preferencje, bo tak naprawdę mierząc jego parametry Theila i Smaila, ewidentnie on celuje w obudowę typu bass reflex, a nie tak jak tutaj zamkniętą. I nie tak jak tutaj dwudziestolitrową, gdzie jest w sumie dziesięć litrów na każdy głośnik, a dwudziestolitrową na jeden głośnik w bass trybie bass reflex. Druga sprawa, głośniki wysokotonowe są dwa. Rzadko, bo w moich dużych konstrukcjach akurat, które były pierwszym odcinkiem ogromnych, dwa razy niemalże większych od Z G osiemdziesiąt sto piętnaście, ten układ akurat głośników podwójnych wysokotonowych się sprawdził i nie było jakiegoś problemu z częstotliwością, natomiast jest to rzadkość, to też wynika z trochę innej charakterystyki tamtych głośników. A tutaj są dwa głośniki stożkowe obok siebie, które promieniują to samo pasmo, więc znowu wkrada się bałagan. Jedyny plus, jak, o jakim tutaj możemy mówić przy tej konstrukcji, no to dwukrotnie wyższa efektywność z racji tego, że mamy dwa razy więcej głośników. Um, ale jest to skórka za wyprawkę, dlatego że W efekcie mamy sytuację taką, że mamy może głośną kolumnę, ale która ani nie ma specjalnie ciekawego basu, w miarę przynosi te średnie tony. O scenie w zasadzie to ja bym raczej zapomniał, a generalnie to panuje wielki bałagan w tym dźwięku. I stąd te kolumny seria Z G Z czy ta A siedemnaście pogardliwie były traktowane jako śmietnikowe i tak też często kończyły swój żywot. Natomiast warto, jeszcze raz powracam do tych diamencików, oszlifować je trochę i zrobić zupełnie inną adaptację, bo kwestia jest tak naprawdę jak stroimy, jak adaptujemy. Obok mnie jest przykład właśnie kolumny, którą stworzyłem, zaprojektowałem. Ma tutaj dosyć wesoły kolor, taki turkusowy czy, czy śródziemnomorski niebieski. Robimy je w bardzo różnych odcieniach, bo jest, są kryte flokiem, czyli sztucznym zamszem. Miłe, fajne w dotyku, bardzo łatwe w odkurzaniu, jeżeli ktoś ma obawy. No i zupełnie już inny kształt, jakby nowocześniejsza bryła. I te kolumny właśnie mają dwudziestolitrową budowę w, z tyłu z basrefleksem, e, tunelem basrefleksowym, mm, e, gdzie sobie schodzą tam do tych trzydziestu paru herców w pomieszczeniu. I ten głośnik jest też zupełnie inaczej cięty, jest zupełnie inna zwrotnica, od nowa zaprojektowana niż w tamtych kolumnach. I co możemy zrobić? Mam tak naprawdę, to jest taki odcinek, żeby powiedzieć Wam, że są dwie, dwa kierunki. Jeżeli ktoś ma takie A siedemnaście lub podobne tego typu kolumny z większą budową, proszę zrobić prostą rzecz. Odłączyć głośnik niskotonowy, dolny, potraktować go jako membranę bierną. To jest podobny efekt jak w budowie basrefleksowej. E, należy ten głośnik po prostu, e, najlepiej można zewrzeć nawet jego e, styki, e, jego jakby złączki na, z tyłu, dlatego że przy zwartej cewce ten głośnik będzie mocniej hamowany, czyli rezonans będzie niższy. To jest trochę taki jakby podobny efekt, jakbyśmy obciążali membranę bierną odważnikami, żeby zmniejszyć rezonans całego układu, obniżyć. Co jest akurat pożądanym działaniem, no bo chcemy z basem zejść jak najniżej. I teraz robimy pierwszy zabieg, czyli robimy sobie membranę bierną na dole. Głośnik niskotonowy z kolei tniemy troszkę inaczej. Schemat ta, takiej zwrotnicy też tutaj postaram się wrzucić. Ewentualnie możecie znaleźć go na Elektrodzie, bo wiele lat temu opublikowałem artykuł G jeden szesnaście dziesięć Retro, więc jest cały czas dostępny na tamtym forum. A głośnik wysokotonowy jeden tak samo odłączamy, drugi zostawiamy, chyba że go chcemy zaślepić. Jeden odłączamy i po prostu mamy zupełnie kolumnę, która wygląda tak samo, a zupełnie ma drastycznie inną, inną, inny sposób działania. Czyli mamy jeden niskotonowy aktywny z membraną bierną, mamy jeden wysokotonowy stożkowy I podział, który gdzieś będzie wypada na dwa i pół do trzech kiloherca, czyli klasycznie dla konstrukcji dwudrożnej. I proponuję zacząć od takiej zmiany i jeszcze raz sprawdzić, czy to jest granie, jak niektórzy mówią, paździerzowe i, i takie było dobre za komunę, jak nic nie było, czy też mamy no, zupełnie jak gdyby inny skok i trochę dużo zaskoczenia. Tutaj w tych obudowach, w tych kolumnach, które też omawiałem, to jest seria Vintage Line, limitowana, bo limitowaną mam na stanie ilość tych głośników jako nowe. Ta kolumna, tak jak powiedziałem, to jest adaptacja już jeszcze jak gdyby krok wyżej, bo mamy tutaj szerokopasmowy głośnik dziewięć dziesięć centymetrowy i zupełnie inny podział, zupełnie też inną charakterystykę, bo tak duża membrana w stosunku do kopułki, nie ma żadnego problemu z naturalnym, jakby pełnym oddawaniem instrumentów czy transjentów, jest, jest lekka też, natomiast przede wszystkim ma niskie zniekształcenia, bo ten głośnik przy podziale na poziomie dwóch kiloherców naprawdę ma niewiele do roboty tutaj i specjalnie się nie męczy, więc mamy bardzo liniowe, naturalne, takie naturalne w odbiorze brzmienie. No i e, wspomniałem e, o telefo-, telefonie, telefon z Kremla. E, myślę, że też może bardziej dotyczył w tym stopniu tych kolumn, dlatego że Z G osiemdziesiąt C sto piętnaście, które my adaptujemy i wzorniczo, i elektrycznie, zmieniamy, modyfikujemy te głośniki, to też jest, co też znajdziecie szczegółowo w moim poprzednim odcinku, całą powiastkę na temat tych kolumn i tego, jak wyglądają bebechy i co zmieniliśmy. To są kolumny, o które Kreml mógł się niepokoić, dlatego że w tamtych latach, w siedemdziesiątym siódmym, ósmym roku to był bardzo dobry sprzęt, myślę, że śmiało mógł konkurować, przynajmniej do osiemdziesiątego drugiego roku, z innymi, z innymi kolumnami zagranicznymi i to naprawdę znanych marek. Te, one były dosyć mocno oparte na rozwiązaniach, które produkowała firma, francuska firma Siare, ale to jest już tutaj inna wariacja. No jak zawsze, jak gdyby rzadko kiedy w elektronice dzieją się rewolucje, raczej są to ewolucje. My pochłaniamy bardzo wiele rzeczy i potem nasz mózg je adaptuje i robi coś nowego, tak? Jak gdyby cały czas to wszystko, te zmiany wielkie, które nas otaczają, które się dzieją wokół nas, idą w procesie bardziej ewolucji niż rewolucji, bo rewolucje z reguły są czerwone, krwawe i robią tylko chaos, po którym trzeba znowu wszystko od początku ustanawiać i porządkować. Także o te kolumny Kreml, Kreml mógł się niepokoić, dlatego że były bardzo ciekawe, a wspomniałem, że do osiemdziesiątego drugiego roku były bardzo dobre, dlatego że po tym okresie tak naprawdę, w, już w pierwszej połowie lat osiemdziesiątych Stylistyka, użycie materiałów drastycznie się zmieniło, jeżeli chodzi o sprzęt audio. Weszły plastiki, weszły mikroprocesory. Głównym bajerem było to, żeby sprzęt miał jak najwięcej funkcji i wszystko było sterowane mikroprocesorem. No to była po prostu, to był efekt też budowania się skali układów scalonych w latach siedemdziesiątych, kiedy L S I, czyli taki large scale, mocno upakowane mikroprocesory zaczęły powstawać i jak wszystko zaczęło się od NASA, wojska, komputerów specjalizowanych ogromnych, a skończyło na Consumer Electronics, na elektronice użytkowej. I te procesory zeszły jak gdyby niżej, zeszły do, do ludzi w postaci właśnie sprzętu R T V czy A G D. I te kolumny jak gdyby w ramach, w, w tym okresie przez te pięć lat myślę, że mogły śmiało mocno namieszać na rynku. Zresztą mieszały, bo to o tym też wspominałem, mnóstwo, mnóstwo tirów z Wrześni opuszczało, Wrześnię jechało na Okęcie, a stamtąd leciało do Stanów airmailem. Także mm, tak, że myślę, że mamy tutaj też się czym pochwalić i wzbudzić miłą zazdrość u sąsiadów. To chyba, to chyba tyle. To, co podrzuciłem Wam z takich właśnie dodatkowych tipsów, to myślę, że to jest, to jest to ciekawe rozwiązanie z starymi kolumnami, że samemu się przekonać i to, żeby ten obóz, o którym mówiłem na początku, tych, którzy twierdzą, że to jest po prostu paździerz P R L-u, trochę może się otworzył, a sceptycy jak najbardziej zapraszam sceptyków do, do dyskusji, ale tych, którzy faktycznie przetestowali te rozwiązania, a nie tych, którzy kiedyś słyszeli, bo z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że dźwięk, który słyszałem z danego sprzętu rok temu, ja już zapamiętuję zupełnie inaczej, bo robiłem czasami takie powroty, porównania i to jest też ciekawe, jak nasz umysł sobie inaczej układa historię w stosunku do tego, co słyszymy później. A jest to jeszcze też kwestia oczywiście, w jakim jesteśmy kondycji psychofizycznej, czy jesteśmy wyspani, wyzrelaksowani, czy też po prostu gonimy gdzieś w codziennych naszych sprawach. No dobrze. Jak zawsze serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, zapraszam do dzielenia się tym materiałem w stałych socialach, czy to jest Instagram, czy Facebook, dlatego że chciałbym, żeby też ten materiał nie był stricte promocją firmy Eryk S Concept, ale bardziej, żeby też był taką, miał, spełniał funkcję, rolę edukacyjną, może nie rewolucyjną, ale przynajmniej ewolucyjną, jeżeli chodzi o nasze podejście do sprzętu z tamtego okresu. Dziękuję.